To, co widzimy na filmiku, to ich naturalne środowisko, w którym żyją. W środku lata przez brak opadów i wysokich temperatur wszystko tu wygląda inaczej niż w naszych zagrodach. Nic tu już prawie nie rośnie, jedynie niskie krzewy i wysokie trawy dają dla żółwi jakiekolwiek schronienie. Teren jest bardzo kamienisty. Cała wyspa składa się z około dziewięćdziesięciu procent wapnia i dolomitu. W języku hiszpańskim żółwie nazywane są tortugas. Jak prawie wszędzie są zagrożonym, a zatem chronionym gatunkiem zwierząt. Hibernują, czyli zapadają w sen zimowy od listopada do początku marca. To zwierzęta, które do prawidłowego funkcjonowania potrzebują odpowiednich temperatur.
Właśnie jesteśmy w takim prawdziwym habitacie żółwi lądowych, a głównie Testudo hermanii hermanii. To są, to jest właśnie takie miejsce, które nie jest w żaden sposób zmodyfikowane przez człowieka, czyli rośnie tu sama natura i właśnie tutaj żyją żółwie. Jak widzimy, jest kompletnie sucho, bardzo sucho. Każdy mówi, że, że żółwie są wszędzie tak naprawdę na Majorce, ale też trzeba wiedzieć tak naprawdę, gdzie je szukać, ponieważ pytałem ludzi, gdzie dokładnie mogę znaleźć i każdy mówił, hmm, żółwie pewnie w zoo tylko i wyłącznie, albo niektórzy mówili, że tutaj nie ma takich, albo pierwszą słyszą, nawet ci tutaj tutejsi. Chodzi o to, że niełatwo znaleźć tak naprawdę żółwie. Oczywiście jest ich wiele, jeśli się wie, jak szukać, to można tak naprawdę bardzo wiele żółwi znaleźć. I przede wszystkim musimy przyjechać bardzo wcześnie rano, wtedy właśnie, kiedy ludzie w hotelach zazwyczaj jedzą śniadania, więc pewnie musimy zrezygnować ze śniadania, bo w południe jest takie duże słońce, jest taki upał i, i oczywiście w ten upał żółwie również się chowają, więc możemy je tylko i wyłącznie zobaczyć, tylko i wyłącznie zobaczyć rano, kiedy <clears throat> szybko idą złapać jakieś pożywienie, o ile znajdą. Zobaczcie, jaka susza, dużo suchych roślin. <clears throat> I ewentualnie wieczorem, również wieczorem, kiedy też ludzie zmęczeni po całym dniu opalania, po plaży również wracają do, do swoich hoteli i, i również jakby wtedy żółwie wychodzą, tak?
Jeśli kiedykolwiek uda nam się znaleźć żółwie na wolności, pamiętajmy, by ich nie podnosić. One bardzo oszczędnie zarządzają swoim bilansem wodnym w okresach suchych. Stres spowodowany podniesieniem powoduje opróżnienie pęcherza, a to może ich zabić w porze suchej.
Jeszcze rozróżniające gatunki żółwi na wyspie Majorka to znajdziemy żółwia mauretańskiego Testudo greca na południowym zachodzie, żółwia Testudo hermanii hermanii, czyli żółwia greckiego, znajdziemy na południu, a przede wszystkim na północnym wschodzie.